Charytatywny kiermasz książek jest elementem składowym siódmego już festiwalu okołoliterackiego, którego bohaterką w tym roku będzie Olga Tokarczuk. I cytat zaczerpnęliśmy z jednej z jej książek, Prowadź swój pług przez kości umarłych. Ludzie mają światopogląd, a zwierzęta światoczucie. I chcemy w ten sposób wspomóc bialskie schronisko. Myślę, że autorce cytatu by się to bardzo spodobało. A oprócz tego wydaje mi się, że promujemy czytelnictwo w mieście.
Właśnie, jak to czytelnictwo wygląda w Białej?
Myślę, że nie najgorzej. Wbrew pozorom, wbrew opinii, że ludzie nie czytają. Myślę, że to by trzeba było zerknąć do statystyk wypożyczalni, ponieważ ja nie pracuję w wypożyczalni, ale bardzo dużo czytelników przychodzi. O, chociażby najnowsza książka Olgi Tokarczuk. Mamy chyba 3 egzemplarze i jest ciągle na nią kolejka. Także myślę, że z czytelnictwem nie jest tak źle. Staramy się wychodzić z kiermaszem, bo wcześniej pani o tym wspominała. Przy okazji wszystkich poważniejszych imprez, które odbywają się na Placu Wolności czy w parku. Także był na przykład taki piknik rodzinny 3 maja, Dzień Dziecka. Już nie pamiętam, jakie to były imprezy, ale przy okazji każdej imprezy jesteśmy. W ostatni czwartek byliśmy nawet na Placu Wolności. Jarmark, tak? Tak to się nazywa, te czwartkowe jarmarki, tak, byłyśmy. I wzięłyśmy książki wszystkie po złotówce i sprzedałyśmy 180 książek. Także uważam, że to jest bardzo dużo. Zauważyłyśmy, że mamy stałych klientów. Są ludzie, którzy przychodzą, nawet dzisiaj był jeden pan, który mówił do mnie, pani mnie wygoni stąd. Także akcja się spodobała. Kto wie, czy nie będziemy kontynuować w przyszłym roku. Może będziemy zbierać na inny cel, a może na bibliotekę.
To nie lada okazja, tu w dobrej cenie można kupić naprawdę ciekawe książki.
Naprawdę niektóre są ciekawe, a ceny są bardzo atrakcyjne. Staramy się to wyceniać no tak symbolicznie, żeby było.
W tym roku jeszcze Państwo planują gdzieś się wystawiać?
Myślę, że jeszcze spróbujemy w wakacje ze 2 razy w czwartki na Placu Wolności wystąpić z książkami. I podejrzewam, że we wrześniu jarmark Michałowy, tak? Tak, no właśnie przy tej okazji. A co wyskoczy w trakcie, to jeszcze nie wiemy.